Mistycyzm czy dyscyplina? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Ostatnio dostałem parę komentarzy a propos moich filmów związanych z transerfingiem rzeczywistości. Wielu z Was wie, że lubię ten temat i interesuje mnie to, jak te pewne zasady, można powiedzieć, że są uniwersalne, jeśli chodzi o transerfing i to, jak em, pewne myślenie jest po prostu, sprawia, że po prostu lepiej się żyje, że inaczej się patrzy na świat, że żyje się tak jakby lżej. E, ale to nie znaczy, że nie doceniam wartości lub że nie jestem przede wszystkim zwolennikiem zdecydowanego działania i pewnego dyscyplinowania się jako jednostka, bo to tak naprawdę sprawi, że będziemy mieć pewną kontrolę nad swoim życiem. I w tych komentarzach był taki punkt, że przecież ja to nie rozumiem do końca transerfingu, że ja nie rozumiem, co Zealand miał na myśli, bo wszystko powinno być proste, powinniśmy się cieszyć, widzieć slajd i nie walczyć z niczym, tak by nie zmuszać się do działania, nie próbować niczego na siłę popychać, można powiedzieć. I wydaje mi się, że tutaj jest spory błąd w myśleniu i ja myślałem tak jak ten komentator wcześniej, że nie chciałem robić nic na siłę, nie chciałem tak jakby się dyscyplinować, nie chciałem budować po prostu silnego charakteru, można powiedzieć, bo przecież nie o to chodzi w życiu, tak? Życie powinno być lekkie dzięki stosowaniu zasad transerfingu na przykład. I o ile wtedy tak myślałem, teraz moje myślenie jest zupełnie inne, bo wydaje mi się, że stres w życiu, że pewna walka w życiu, że pewne zmuszanie się w życiu, ciśnięcie w życiu trochę na siłę, jakby powiedziała ta osoba, jest dobre. W tym kontekście, że tak budujemy charakter, tak budujemy nasze standardy, tak budujemy naszą osobowość, która jest po prostu silniejsza, bardziej odporna na stres, bardziej odporna na życiowe wyzwania. I o ile myślenie w kwestiach transerfingowych jest bardzo przydatne i nie da się ukryć, że to myślenie często sprawia, że właśnie te działania, które robimy, żeby budować nasz charakter, mogą przychodzić łatwiej, o tyle skupianie się tylko na tym, jak dla mnie, oczywiście nie mówię tu, że dla wszystkich, nie mówię tu, że ja rozumiem transerfing najlepiej na świecie, mówię tu z mojego doświadczenia. Dla mnie to była ucieczka. Dla mnie takie myślenie, że życie jest lekkie i podchodzenie do wszystkiego Um, można powiedzieć, że z pewną dozą mistycznego pragnienia, że wszystko będzie dobrze i odtwarzania w głowie slajdu, do którego nie robiłem nic fizycznie, żeby się ziścił, było pewną ucieczką, było pewnym kupieniem czasu i nie popychało mnie dalej w życiu, nie zmieniało tak naprawdę tego, kim jestem, bo najczęściej, żeby tak jakby znaleźć się w tym slajdzie, powiedzmy, dalej idąc za transerfingiem, czyli po prostu wizualizując się w miejscu, w którym chcemy być, najczęściej musimy stać się po drodze inną osobą. Doświadczenia, które są potrzebne, żebyśmy byli tym, kim jesteśmy w tym slajdzie, są często trudne i często właśnie nasze konto emocjonalne, jakby powiedział Rafał Mazur, czy innymi słowy nasz charakter, nasza odporność na stres, to ile potrafimy znieść stresu, musi zostać poszerzone. Musimy wziąć na barki więcej, musimy zrobić jakieś rzeczy trudniejsze poza naszą strefą komfortu najczęściej i sprawdzić się na nowych wodach. I nie chodzi tu o to, żeby jakoś koniecznie w tych nowych wodach, można powiedzieć, że tonąć, w tym sensie, że trzeba tak, aż tak bardzo walczyć, tylko raczej trzeba się otworzyć na nowe doświadczenia, a wizualizując slajd i szukanie, i szukając tylko komfortu, tylko tego dobrego życia, w cudzysłowie, em, przyjemnego życia w cudzysłowie, życia, które em, będzie bardzo lekkie i przyjemne, jak często Vadim Zeland powtarza, możemy niestety utknąć w tym byciu średnim, w tym byciu um, po prostu osobą, która nie potrafi przyjąć więcej na klatę. I czy transerfing praktykujemy, czy nie, to pewne trudne wydarzenia w życiu się zdarzają. Pewne wydarzenia, które um, czegokolwiek byśmy nie praktykowali, będą ciężkie. O ile stoicyzm pomaga, o ile myślenie w kwestiach transerfingowych pomaga, o tyle pokonywanie swoich ograniczeń, pokonywanie swoich, swojego strachu, pokonywanie swojego braku umiejętności przez rzucanie się w miejsce, gdzie te umiejętności są potrzebne i budowanie tych umiejętności, to wszystko może sprawić, że nasze to konto emocjonalne, ta nasza odporność na stres się zwiększy. Co za tym idzie, będziemy bliżej bycia tą osobą, która jest tym, kim chcemy być. Będziemy bliżej tą osobą z tego slajdu. A leżąc na kanapie, odtwarzając slajd i czując się dobrze i czując wdzięczność, że to już jest, em, niekoniecznie samo to wystarczy. I dla mnie to było ucieczką. Dla mnie to było właśnie, można powiedzieć, że takie podejście było taką miłą fantazją, bo sobie myślałem, jaki to będę świetny, a nie wkładając pracy. Jaki to będę super, jak wszystkie rzeczy osiągnę lekko, bo coś się powydarza i świat mi da to, co chce, lub świat po prostu przyniesie mi to, co chce na tacy, a ja będę dalej mógł się relaksować. I wydaje mi się, że to myślenie jest nie do końca poprawne. Wiesz, transerfing czy nie, jeśli chcemy więcej, jeśli chcemy być kimś więcej, jeśli chcemy robić więcej i osiągać więcej i być kimś więcej, to potrzebujemy nowych umiejętności, potrzebujemy przeżyć więcej, potrzebujemy postawić się w miejsca, gdzie doświadczymy więcej rzeczy, które ostatecznie doprowadzą nas do tego miejsca, bo to nie chodzi tyle o ten końcowy produkt, tylko raczej chodzi o proces stawania się osobą, która tym końcowym produktem może być. I um, warto zwrócić na to uwagę, warto zwrócić uwagę na ten proces, warto zwrócić uwagę na stawianie się w takich miejscach, które nas stworzą tą osobą. I często te rzeczy są trudne, często te rzeczy są stresujące, często te rzeczy wymagają przynajmniej krótkofalowej walki. I nie jest to złe, nie jest to niezgodne z transurfingiem, bo moim zdaniem życie to nie jest tylko ciągła przyjemność. Jak powiedział William James, jeśli życie byłoby, jeśli celem w życiu byłoby odczuwać przyjemność, pijak byłby na szczycie życia, można powiedzieć. Oczywiście nie jest to dosłowny cytat, parafraza, ale wiecie, o co mi chodzi. Także pewne trudności w życiu, pewne doświadczenia, które wymagają od nas rozwoju, będą doświadczeniami pozytywnymi, będą doświadczeniami, które sprawiają, że jesteśmy lepsi. To jest coś, co warto mieć w pamięci um, i oczywiście to moja perspektywa, bo nie nawrócę kogoś, kto zna transerfing lepiej. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga, wkrótce i recenzji w tygodniu. Do zobaczenia, cześć.